Umyłeś auto, niestety szyby nadal jakieś takie brudne. Dzisiaj przedstawię Wam dwa płyny. Sobie przy okazji przetestujemy. Otóż jeden highlevel, drugi nie widzicie etykiety, a to dlaczego? Dlatego, że kupiłem oto w takim opakowaniu. A dlaczego? Zobaczycie na koniec filmu. Od którego zaczniemy? Zaczniemy sobie może od produktu z etykietą. Biorę nową fibrę. Lepiej produkt, gdy jest spryskany na szybę. Samochód jest. Pracujemy w słońcu. Słońcu jak słońcu. Jest dosyć ciepło. Więc produkt nam dosyć odparowuje, ale co chcę powiedzieć, wszystkie zacieki i naprawdę nie trzeba dużo produktu. Produkt taki cukierkowy. Dosyć ładnie się rozprowadza i dobrze wymywa. Bierzemy drugą fibrę, również czystą. Czuć takimi cytrusami. I muszę powiedzieć, że produkt jakby tłuściejszy. Można chyba nawet dłużej popracować. I szczerze, superancki. Świetnie. Muszę powiedzieć, tu jest tępawo, a tu po chwili, a tu jest ślisko. Spróbujemy tam przejść.
No, produkt nadal śliski. Ale co chcę powiedzieć? Nie. Jest to typowe chyba złudzenie. Produkt troszkę chyba jest śliskawy. Spróbujmy. Tak, sam w sobie produkt jest śliski, bo gdy dajemy drugą fibrę, jest tępawo. Także wydaje mi się, że ten jest łatwiejszy w docieraniu. Być może tamten bardziej odtłuszcza. Widzicie, środek niedomyty. I ten, i ten produkt bardzo fajnie wymył. Jednak ten jest bardzo śliski. Teraz, kto pozostał przy filmie, co zrobimy z resztą? Przelejemy do małego opakowania 250 ml. I dla chętnych, którzy skomentują i dadzą suba, wyślemy darmowo o te próbki. Mamy 10 do rozdania jednego produktu i 10 drugiego. Także zaczynamy.